Cześć, ja jestem Pabelito, w tym odcinku dowiesz się, jak y, grać oraz stopować muzykę za pomocą komend, czyli poznasz komendę playsound oraz stopsound. Aby zacząć grać muzykę, wpisujemy najpierw playsound, następnie jaką muzykę będziemy chcieli grać. I tutaj mamy tak, na początku przed w ogóle nazwą muzyki mamy skąd to pochodzi. Może to być ambient, albo blok, albo jeszcze kilka innych wartości. Te wartości oraz co oznaczają powinny Wam się właśnie wyświetlić na ekranie. Więc tak, wpiszmy sobie tutaj blok Minecraft, blok, kropka, niech będzie spadające kowadło. Następnie podajemy, na jakiej ścieżce dźwiękowej ma to grać. Każda z tych rzeczy odpowiada jakiejś pojedynczej ścieżce dźwiękowej. Oznacza to, że jeśli damy na blok, a blok będzie wyciszony, to gracz nie usłyszy tego dźwięku. Wyjątkiem jest voice, gdzie trzeba mieć całkowicie dźwięk wyciszony, żeby gracz nie usłyszał dźwięku, który puścimy. Następnie podajemy gracza, ja tutaj podam siebie, oraz koordynaty miejsca, w którym ma zostać zagrana ta muzyka. Ich możemy nie podawać, wtedy będzie to miejsce, w którym wykonamy komendę. Ja jednak sobie podam je o tak. Więc teraz, jak widzicie, działa nam i mamy dźwięk spadającego kowadła. I żeby Wam udowodnić, że jak wyłączę dźwięki w bloku, to nie będzie tego słychać, proszę. Ale jeśli już tutaj zmienimy to na cokolwiek innego, na przykład ambient, proszę, wszystko ładnie sobie. Dobra, więc ja już włączyłem wszystkie dźwięki i wróciłem do tej naszej komendy. To po pozycji możemy dodać głośność. Głośność może być liczbą z przecinkiem, gdzie głośność zero to jest głośność, której nie słychać, a głośność jeden to jest maksymalna głośność. Ale to nie jest tak, że wpisanie większej głośności od jeden nic nie da. Dźwięk nie będzie głośniejszy, ale będziemy go słyszeć z dalszych odległości. Więc wpiszmy sobie zero, nie ma dźwięku, wpiszmy jeden, jest dźwięk, wpiszmy jakąś ogromną liczbę, nadal jest dźwięk takiej samej głośności jak jeden, ale jeśli to tam, nie wiem, powiedzmy odsuniemy sobie, to nadal go słyszymy. Odsunę go od sto kratek. Gdzie przy głośności jeden już nie słychać, bo tak jak widzicie, yy, muzyka jest za daleko, żeby była usłyszana.
Wróćmy sobie do tego. Po głośności mamy kolejną rzecz, jaką jest pitch. Jest to ton głosu. Najmniejszą wartość, jaką może przyjąć, to zero przecinek pięć, a największa to dwa. Wartości mniejsze od zero przecinek pięć będą traktowane jak zero przecinek pięć, wartości większe od dwa jak dwa. Więc jedynka to normalne i oznacza to, że ton głosu się nie zmienia. Jeśli ustawimy to na zero przecinek pięć, to głos będzie, e, no, wolniejszy i będzie mieć inny ton, a jeśli ustawimy na dwa, to głos będzie szybszy i mieć taki bardziej wyższy ton. Dobra, zobaczcie, więc na jeden to brzmi tak, na dwójce to brzmi o tak, na zero i pół brzmi to tak, a na dwójce o tak. Dobra, bo mi się przypomniała jeszcze jedna dosyć ważna sprawa, mianowicie ja cały czas mówię zero przecinek pięć, ale musimy pamiętać, że e, Minecraft jest grą, w której nie piszemy przecinek, tylko tak jak piszę, e, piszą Amerykanie z kropką. Dobra, więc tak, zostawmy sobie pitch na jeden i teraz jest ostatni argument. Jest to minimalna wartość. E, Wpisujemy tutaj liczbę od zero, od zera do jeden z, z przecinkami. E, Ta wartość oznacza, jak głośno będzie gracz słyszeć muzykę, jeśli jest za daleko od niej, czyli jeśli sobie damy tą muzykę na jakichś super dalekich koordynatach, to jest, że nikt jej nie będzie słyszeć, ale jeśli już ją ustawimy na co najmniej jeden, na maksymalnie jeden, to będzie ona słyszalna. Tak samo będzie słyszalna przy zero kropka jeden, tylko bardzo mało. Dobra, więc teraz komenda stopsound. Ja uruchomiłem sobie muzykę ym, tak, żeby była wszędzie słyszalna. Jest tutaj command block, który uruchamia ją tak, żebym nie musiał się męczyć. E, I teraz tak. E, Aby zatrzymać tą muzykę, wpisujemy stopsound. Następnie komu zatrzymujemy muzykę. Teraz na jakiej ścieżce jest ta muzyka grana. Jeśli chcemy zatrzymać muzykę na każdej ścieżce, to dajemy gwiazdkę. Oraz następnie jaką muzykę zatrzymujemy. Ja akurat puściłem muzykę Music Disc, bodajże Chirped. Tak. Więc jak widzicie, możemy ją w ten sposób zatrzymać. Yy, niestety nie da się zatrzymać ogólnie wszystkich, wszystkich muzyk, tylko można zatrzymać tą przez nas podaną. I to by tak naprawdę było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, to możecie zostawić suba, łapkę w górę oraz wpaść na inne moje odcinki.